Styling dla partnerki. Moja droga partnerko, jeżeli stoisz tak, to może Ci się to podoba, ale pokażę Ci, jak będzie wyglądało to zupełnie inaczej. Osadź się na nodze prawej. Wysuń ją do tyłu. Lewą nogą z podpórką przysuń do prawej nogi. Już jest lepiej, zdecydowanie. Wciągamy brzuch. Nasza klatka piersiowa unosi się lekko do góry. Co możemy jeszcze poprawić? Na pewno nasze dłonie. Eleczka włóż między nad biodrami. Osadź, możesz ją trzymać. Fajnie, kiedy ją przełożysz do dołu. I jak? Już jest postęp. Drugą rękę możesz również położyć na drugim biodrze literą L-ką lub podnieść do góry. Spróbuj razem ze mną. Odkręcamy i odstawiamy. Dłoń może być na udzie, przy, przyłożona wraz z udem, biodrami, albo odstawiona również z lekkim stylingiem. To jeszcze raz. Tak, rozluźnimy ciało. Przygotowania do zdjęcia lub pozy tanecznej. Stabilizacja na dwóch nogach. Prawą nogę lekko do tyłu, lewą na podpórce, więc pięta podniesiona do góry. Przysuwamy do nogi. Przesuń swoje ciało bardziej, że lewe biodro pokazujesz osobie, która będzie wykonywała Ci zdjęcie, bo będziesz tańczyć, bo tą pozę też wykorzystasz podczas tańca. Drugą rękę w postaci Elki na między talią, czyli nasza tutaj klepsydra, wkładamy dłoń w kształcie Elki z obniżeniem do dołu. Druga ręka przyłożona do uda biodra, albo też eleczka lub podniesiona do góry. I uśmiech. Tak, oczywiście. <laughs> Dobra podpowiedź. <laughs> Inna zasada, możemy od dołu, od dołu, cała dłoń przyklejona na naszej tylnej części bioder nad biodrami, tak? Czyli na plecach nad biodrami. Druga ręka może być swobodna w postaci elki albo stylingiem do góry. Automatycznie nasza klatka podnosi się do góry. Ta dolna część wysunięta, tak? Staramy się oczywiście nie mieć, bo wszystko jest spełnione, a ramiona są podniesione do góry. Tak więc obniżamy, tu wyobrażamy sobie książki i mamy w dół, dłoń do góry, wciągnięty brzuch, uśmiech. <laughs> Jak to w tańcu wygląda? Raz, dwa, trzy, cztery. Krok na przykład uproszczony tańca łyżewkowego, modern jive. Raz, dwa, trzy, cztery. Przed obrotem partnera. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. I tańczymy dalej. Albo druga, czy jeszcze raz. Raz. Trzyma nas na przykład za rękę lewą. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. I tańczymy sobie dalej. Pozycja stylingowa na drugą nogę, czyli jesteśmy osadzone na nodze tylnej lewej. Prawa noga jest przy nodze lewej, podniesiona lekko do góry, ściśnięte uda. Druga ręka może być w postaci elki lub z przekręceniem od dołu i druga ręka do góry. Przy tańcu raz, dwa, trzy, cztery i tańczymy dalej. Trzy, cztery. Czyli ten styling przy pozie możemy wykonywać podczas tańca. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz, dwa, trzy. Trzymając partnera prawą ręką, tak? Dalej pokazujemy, że ładnie wyglądamy w tańcu. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz. Styling może być również na bok. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, albo na bioderko.
Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że Cię zachęciłam.